Ja, siemanko mordeczki, witam was bardzo serdecznie w reakcji Sztosa. E, odcinek właśnie chciałem taki nagrać e, o gorącym temacie, który właśnie wydaje mi się, że wszyscy unikają gdzieś tam na YouTubie, albo po prostu nie chcą się w to zagłębiać, ale jak, dlaczego, skoro e, to jest jakby na świeczniku i to jest teraz mm, bardzo hot topic. No i dobra, e, płyta Friza i ekipy. Czy ona ma w ogóle szansę na jakiś sukces? E, ja myślę, że mm, sukces jest, jest już, e, można powiedzieć, taki murowany i że obojętnie co nie wypuszczą, czy gniota, czy coś fajnego, to i tak odbije się szerokim echem e, i na pewno multum, multum ludzi kupi tą płytę. No ale właśnie, czy na przykład ten poprzedni kawałek, który wypuścili, który w ogóle chyba był najbardziej oglądanym e, wideo na YouTubie w tamtym roku dwa tysiące dwudziestym, e, czyli Przejmujemy YouTube, czy on jakoś będzie współgrał razem z tą płytą, czy on się znajdzie na tej płycie? Jeżeli tak, no to ja myślę, że to będzie pewien precedens, bo <clears throat> mogliby nawet zrobić preorder, dajmy na to, swojej płyty i jakoś nastawić ludzi, żeby, e, nie wiem, na przykład o osiemnastej w jakiś dzień, w dzień wypuszczenia preorderu, żeby po prostu masowo kupowali tą płytę i mogą sprzedać, dajmy na to, nie wiem, pięć tysięcy egzemplarzy, a na pewno sprzedadzą więcej w dwadzieścia cztery godziny. No jestem przekonany na bank. No i możemy, myślę, mówić już o platynowej płycie albo o jakiejś podwójnej platynie, jeśli podłączą właśnie pod tą płytę ten kawałek Przejmujemy YouTube. I właśnie jestem ciekawy, czy na taki zabieg pójdą, bo mogliby nawet w piętnaście minut mieć jakieś, nie wiem, złoto czy coś, bo na pewno dużo ludzi e, będzie chciało kupić tą płytę. <clears throat> Ale czy osiągnie sukces na podwórku rapowym? Czy osiągną coś w Rapgrze? To jest właśnie raczej wątpliwe, czy zdobędą właśnie taki szacunek w gronie, na podwórku rapowym. Na pewno większość ludzi przesłucha tą płytę, bo to jest coś, czego nie było nigdy i jest w to władowane bardzo, bardzo dużo pieniędzy i dużo kapitału. I ja jestem ciekawy, jak to będzie wyglądało na zasadzie tych teledysków, które e, będą powstawać. E, mają tam swoją ekipę, która kręci im te vlogi i tak dalej. Jestem ciekawy, czy właśnie pójdą w tą stronę e, bardziej taką rodzinną, gdzie ziomek, ziomek będzie kręcił, a nie taką bardziej pro, gdzie ktoś tam, e, nie wiem, na przykład dziewięć liter albo jakiś brewko, jakieś takie profesjonalne bardziej osoby. Teraz gdzieś tam pojechali do Dubaju, gdzie mają właśnie finalizować ten projekt i zobaczymy efekt tego w jakichś dalszych, w dalszym czasie po prostu. Czy któraś z tych pań, z tych dziewczyn ma jakąś szansę też na wybicie? Nie wiem, to też jest ciężkie do stwierdzenia. Jest na pewno gdzieś tam u nich na zapleczu Cleo, która też osiągnęła duży sukces i ma za sobą duży, duże grono jakby fanów i wielbicieli. Nie wiem, czy to pomoże ekipie, czy może zniechęci tych ludzi.
żeby jakby sprawdzali te kawałki, ale mimo wszystko, mimochodem i tak ludzie to sprawdzą. Ktoś z tego grona wybije się e, pojedynczo. Na tym sławnym kawałku, co ma sześćdziesiąt milionów, nie było na przykład Krzy, Krzycha, Krzysztofa, tak? Chyba taką, taką ma ksywkę, ale on jakby później się odbił kawałkiem z Mini Majkiem e, i też nie jest jakby ustalony skład na tą płytę. E, Nie wiadomo, jak to też im pójdzie koncertowo. Oni właśnie chcą robić te swoje wideo, żeby jakby zwiększać te wpływy na koncertach i żeby było show, żeby był showcase tego wszystkiego. Chcą to jakby podnieść na wyższy level. Ale z tego, co gdzieś śledziłem to i widziałem, to na koncertach raczej im dosyć to średnio wychodzi, więc nie będą też zali- zaliczani do jakiegoś takiego grona ala raperskiego, gdzie wszyscy właśnie się śmieją z tych raperów, że gdzieś tam z playbacku mają zwrotki, że gdzieś refreny też lecą z playbacku, że nie na jeden oddech, że tutaj coś jest ucięte, że próbują po prostu jakoś oszukać to wszystko, że nie jest to jakby z takim kodeksem rapowym naszym, naszego podwórka rapowego, ale myślę, że już odchodzi się coraz bardziej od tego i to widać <clears throat> nawet po takich graczach starej szkoły jak Rychu Peja, gdzie dogrywa się do Young Multiego czy Young Igiego i dużo, dużo ludzi ma z tym problem, ale to jest jakieś po prostu, to jest jakaś e, kropelka po prostu w morzu. Jak to będzie wyglądać produkcyjnie? Kto się zajmie e, produkcją tych bitów? Też nie mamy powiedziane. Jest tam gdzieś Donatan, który też ma za sobą diamentowe płyty, też ma za sobą duże jakieś tam certyfikaty, duży wpływ e, na polską muzykę i to można powiedzieć po prostu e, od ręki. Jest Bro jako ghostwriter. E, właśnie, czy on jest takim producentem wykonawczym tej płyty, czy jest też ghostwriterem? E, on na pewno ma dosyć e, ciekawe i jakieś tam takie melodyjne te refreny. On strasznie potrafi właśnie zagrać melodią i ludzie jakby dobrze odbierają te jego kawałki, bo one są takie właśnie, teraz już e, ten rap e, bro tak ewoluuje w taką stronę bardziej popu. Ogólnie rap już teraz stał się taką muzyką popularną, że e, rap jest wszędzie i w radiu leci i na Spotify'u zawsze ci się przewinie. Więc y, ja ogólnie wróżę, że to będzie mega sukces, ale raczej y, nie na podwórku rapowym i że my jakby, no bo my, ci co ludzie teraz to oglądają, to pewnie bardziej są z tej rapowej strony. E, ja też tak mogę powiedzieć o sobie. I na naszym podwórku rapowym to się nie przyjmie, bo ja wiem, jak to wygląda z wewnątrz e, i raczej ludzie sprawdzą tą płytę, ale to się rozejdzie po łebkach. Mieliśmy już youtuberów, którzy nagrywali właśnie wspomniany wcześniej jak Multi. Był jeszcze Gimper, e, był kamerzysta. To są też sukcesy, o których się nie mówi. Gdzieś tam właśnie to nasze rapowe podwórko pomija to. Z, wiadomo też z jakich przyczyn, bo to jest trochę jednak robione pod publikę i trochę, żeby e, zarobić na tym pieniądze, ale Hej, wszyscy y, ci wasi ulubieni raperzy robią to po jakiejś tam mm, cząstce właśnie dla hajsu, dla, dla tych wyświetleń, dlatego żeby to było klikalne, żeby to było oglądalne. Każdy chce, żeby <clears throat> jego content czy jego muzyka odbijała się po prostu szerokim echem. Ekipa nie musi tego robić, bo oni mają takie grono słuchaczy, które i tak sprawdzi. To są ludzie, którzy dorastają z nimi cały czas. To ludzie, którzy niekoniecznie muszą słuchać e, rapu, e, tylko po prostu właśnie słuchają radiowej muzyki. I ja właśnie celuję, że ta płyta będzie taka w klimatach trapu, rapu, e, ale będzie to takie bardziej radiowe, melodyjne. Gdzieś tam będzie może e, się w, wtapiało w takie R and B jakieś melodyjne. Za chwilę będą odpalać tą bombę i będziemy po prostu na bieżąco sprawdzać, co, co wypuszczają i jak to wygląda. <clears throat> Z mojej strony jeszcze mogę powiedzieć tyle, że ja na pewno tutaj surowym okiem sprawdzę, jak to wygląda, bo jestem ciekawy po prostu tego projektu, bo nie było czegoś takiego na polskim rapie, na polskim podwórku rapowym. Chcemy też tego omijać, ani tego zlewać, bo i tak mimochodem będziemy słuchać tych nutek i będziemy sprawdzać. Ja w reakcji Sztosa sprawdzę na pewno nie jedną, nie dwie, o ile będę miał do tego prawo, ale mam nadzieję, że to nie będzie jakoś ograniczone. Także tyle ode mnie. Tutaj ogólnie bardzo dużo powiedzieć, ale też nie chcę przynudzać za bardzo, więc e, możliwe, że zrobię jeszcze kiedyś po prostu drugą część tego filmiku, jak dostaniemy chociaż może pierwszy singiel, wiedzieć w ogóle, kto jest na tym, na tej płycie, kto odpowiada za produkcję, e, będziemy mogli sobie to jakoś przeanalizować. E, a z mojej strony to e, teraz na tyle. Zapraszam do moich innych reakcji, tudzież innych filmików. W następnym dniu wjeżdża mm, moja topka z Netflixa, więc też e, bądźcie i czekajcie na to. Pozdrawiam Was serdecznie. E, Reakcja Sztosa. Odmeldowuję się po raz kolejny. Pozdro!